dwa tysiące osiemdziesiątym siódmym Ziemia została zaatakowana przez obcych. Dowodzi nimi Darkon. Tylko kosmiczni rycerze mogą mu się przeciwstawić.
Teknoman!
Ziemia należy do mnie.
Ziemia nigdy nie będzie twoja, dopóki ja istnieję.
Ziemia to nasza planeta, należy do ludzi. Nie pozwolimy Venomoidom nad nią zapanować.
Zdobędziemy tę planetę. Wkrótce ogarną ją ciemności, tak jak każdą naszą zdobycz w kosmosie.
Teknoman. Gra zmysłów.
Sara, moja kochana siostrzyczko, nie jesteś takim chucherkiem, jak myślałem, ani taką, którą technosystem mógłby odrzucić i zlikwidować wewnątrz zarodka. Jeśli tylko twoja metamorfoza będzie całkowita, wyłonisz się jako Teknoman, prawie nieśmiertelna, obdarzona mocą, o jakiej ci się nie śniło i wierna tylko Darkonowi. Jeśli nie, wyklujesz się jako niedokończony Teknoman, mając przed sobą jedynie kilka dni życia. Bez względu na to, jakim okażesz się Teknomanem, muszę zniszczyć naszego brata Blade'a i jego przyjaciół, kosmicznych rycerzyków.
Kosmiczni rycerze. Gdybym nie był z wami, nie mógłbym być dłużej człowiekiem, ale obcym, potworem. Jestem wam coś winien, a zwłaszcza tobie, Star.
Jesteś człowiekiem. Prawdziwym, tak jak ja. Nie jesteś monstrum. Ryzykowałeś dla mnie życie. Czy potwór byłby do tego zdolny? Jeśli pozwolisz, by strach cię powstrzymał, wtedy stracimy wszystko. Obcy zwyciężą. Rozumiesz? Tylko ty ocalisz naszą planetę. Posłuchaj. To nieważne, kim się stajesz. Najważniejsze jest to, co teraz robisz.
To prawda.
Oto zmiany, o które pan prosił. Widać stopień rozwoju zarodka roślin.
Bardzo dobrze.
Dziękuję. Czy coś jeszcze, komandorze?
Nie, możesz odejść, Star.
Tak jest.
Do licha. Nigdy dotąd nie używała perfum. Wyjątkowo przyjemny zapach.
Zaraz skończę. Ach. Mm, pięknie pachniesz. Co to, nowy styl? O, hej, hej, Star, czy ty mnie słyszysz?
Tak trzymać, Ringo. Ta teknozbroja jest świetna, ani razu nie zawiodła.
Niestety nie jest nasza. Komandor Jamison musi ją zwrócić wojsku, gdy skończymy testy. A to znaczy, że ten łysy generał Galt przejmie nad nią kontrolę.
Założysz się, Ringo świetnie walczył w niej podczas ostatniej misji. Nikt nie potrafi robić tego tak dobrze, jak Ringo. Ten łysy staruch musi się z tym zgodzić.
Masz rację. Pomyśl, gdyby Blade miał teknozbroję, nie musiałby się transformować. To znaczy, że pomoc Pegaza byłaby już niepotrzebna.
A czy niepotrzebna byłaby moc Teknomana?
O, zapomniałam. No dobrze, Max, skończę pracę tak szybko, jak to tylko możliwe.
Masz jeszcze trzy minuty, Maggie. Tylko trzy minuty, rozumiesz?
Hej, Max, zróbmy przerwę. Ćwiczę już trzy godziny.
A po co tu przyszliśmy? Na kakao z ciastkiem?
Chce ktoś kakao?
A? No nie.
Uczę ją gotować. Kakao to jej pierwsza lekcja.
Dzięki, mała. Pięknie pachniesz.
Ładnie.
Zdaje się, że wojskowi zrobili wreszcie coś dobrego. Teknozbroja jest świetna. Mmm, co tu tak pachnie? Perfumy? Niezłe, domyślam się, że testujesz nowy rodzaj, co, Maggie?
To Star ma nowe perfumy, Ringo, nie ja.
Star? Nie wiedziałem, że ty też używasz perfum.
Kiedyś musi być ten pierwszy raz. Chciałam spróbować czegoś nowego. Nie rozumiem, o co ci chodzi.
Uważaj, Star.
O!
Mm, mm. Cześć.
Cześć, Blade.
Mm.
Ciężko ćwiczyłeś w sali?
Tak. Mm. Wybacz, muszę wziąć prysznic. Star?
Chcesz coś powiedzieć, to powiedz.
Tak, chcę ci podziękować za to, co dla mnie zrobiłaś.
A?
Nasza przyjaźń dużo dla mnie znaczy. Jest bardzo ważna.
A, o co ci chodzi?
Przecież wiesz, Star.
To, czego teraz potrzebujesz, to myśleć o czymś innym. Może partyjka piłki rakietowej? Nie chcę ci mówić, jak załatwiać sprawy sercowe, ale chyba już czas powiedzieć Star, co czujesz.
Ona cię bardzo lubi, ale nie będzie czekać wiecznie.
Ha, czekać, Ringo, o czym ty mówisz? Ha!
To mnie doprowadza do szału. Nie wiem, co on czuje.
Ha!
Ja, dobrze wiesz, stary, zakochałeś się w niej.
No!
Up, stary, leżysz. Zakochałeś się, prawda?
Czego chcesz?
Znam Star już bardzo długo i wiem, że ona czuje dokładnie to samo do ciebie. Te jej nowe perfumy. Ona nigdy nie używała perfum. Dlaczego robi to teraz? A odpowiedź nasuwa się sama. Nawet takiemu tempakowi jak ty. Zakochała się w tobie, stary. I ty czujesz to samo, co ona, ale zamiast robić coś, to ty zamykasz się w sobie. Boisz się, że kiedy naprawdę cię pozna, przestanie być w tobie zakochana, czyż nie?
No tak, ale co robić?
Ona chce człowieka, nie książkowego bohatera. Ona wie, że nie jesteś doskonały, ale i tak cię kocha. Wszystko zależy od ciebie, rozumiesz?
Mhm.
Dobrze, a teraz pokażę ci, o co chodzi w tej grze.
Wkrótce, Blade, już wkrótce. Wyłoni się z teknosystemu wraz z mocą, aby cię zniszczyć. A potem Ziemia będzie należała do mojego pana, Darkona.
Blade. Muszę odnaleźć Blade'a.
Sara. Nie czuję jej obecności w pomieszczeniu rozrodczym. Skierowała się na ziemię, aby odnaleźć Blade'a. Co za szlachetny gest, Sara. Ale wkrótce przekonasz się, że zbyt wczesne opuszczenie teknosystemu było fatalnym błędem.
Co jest, Blade? Co ci się stało? Blade! Co się stało, słyszysz?
Nie uciekniesz mi, Sara. Nigdy. Najpierw ty, potem Blade.
Zobaczymy.
Błękitna planeta do bazy. Wszystkie systemy włączone. Star? Sprawdź nasz kierunek.
Już sprawdzam. Mówiłeś, Blade, że ostatnia pozycja Sabra to punkt dziewięć dwadzieścia, tak?
Tak jest.
Proszę państwa, mówi wasz pilot. Witamy na pokładzie i dziękujemy za wybranie naszych linii. Blade, jesteś pewien, że to dobre współrzędne? Tu jest tak cicho, że aż strach.
Tak, za cicho.
Słuchajcie, ja sprawdzę miasto od północy, a wy od południa. Spotkamy się w centrum.
To dobry plan.
Do roboty.
No, jazda! A tak przy okazji, Star, uwielbiam twoje perfumy, wiesz? No, buźka!
Sądzę, że Sabre musiał się tu rozbić. Ale gdyby był gdzieś niedaleko, czułbym już jego obecność.
Co jest, Blade? Coś nie tak?
Nie.
Lepiej się rozejrzyjmy.
Star?
Tak?
Ja e, <clears throat> naprawdę lubię twoje perfumy.
Co?
Mają bardzo ładny zapach.
Zauważyłeś? Miło mi, Blade.
To on!
Co? Musimy odnaleźć Ringo.
Pegas, pilnuj Star!
Potwierdzam.
Blade, poczekaj, Blade!
Świetna kryjówka, Sabre. Kościół jest ostatnim miejscem, w którym bym cię szukał. Czego chcesz?
Jeśli tego nie wiesz, jesteś głupszy niż myślałem.
O Boże! To on, już ci mówiłam, że go wcześniej widziałam.
Zostań tam, on jest groźny. Pegas, osłaniaj Star.
Kim jesteś, Sabre?
Jestem twoim koszmarem, mała. Jestem gorszy niż on. Jestem bardziej przerażający niż potrafisz sobie wyobrazić swoim małym móżdżkiem. Wiem, że mój brat zgodziłby się ze mną.
Są tak podobni. Przecież to bliźniacy.
Jest śliczna, Blade. To coś więcej, prawda?
Tracisz czas. Ona nie wie, o co naprawdę tutaj chodzi. To sprawa między nami. Pozwól jej odejść.
Wierz mi, Blade, nie będę jej trzymał wbrew jej woli. Jestem dobrze wychowany i ona też. Być może ona i ja poznamy się lepiej, gdy skończę z tobą.
Na co czekasz? Co z tobą? Czyżbyś się bał?
Ha, bać się, nie rozśmieszaj mnie.
Kiedy ćwiczyliśmy sztuki walki, nie mogłeś mnie pokonać.
Ha.
Wtedy nie mogłeś i teraz też ci się nie uda.
Naprawdę w to wierzysz? Twoje wspomnienia są wzruszające, ale nie zapominaj, że nie jesteśmy już dziećmi.
Star! Znajdź Ringo i powiedz mu, co się tu dzieje!
Już lecę.
Pegas! Zasilanie!
Potwierdzam. Dlaczego walczysz za Ziemię, tę kupę śmieci? Przyłącz się do nas, władców galaktyki!
Dlatego, że ta kupa śmieci jest własnością rasy ludzkiej i nie pozwolimy tobie ani nikomu innemu nam jej odebrać.
I tu się mylisz, Blade, śmiertelnie mylisz! Twoje uczucia do kobiety zwanej Star są silne, a zatem jest to słabość, która z pewnością nie pozwoli ci jej obronić.
Dosyć już tego!
Co? Uderzyłem w czuły punkt? Ciekawe, jakbyś walczył, gdyby nie było jej blisko ciebie.
Co? Weź mnie, nie ją! Saber, zaczekaj! Nie, tylko nie to!
O!
Star! Jesteś ranna?
To tylko draśnięcie.
Dlaczego ją atakujesz, Saber? Nic ci nie zrobiła!
Przyznaję, że to straszne atakować bez ostrzeżenia niewinną osobę. Mój Boże, ciekawe, co ty zamierzasz z tym zrobić?
Przekonasz się.
Tekno Grom!
Reflektory, zasilanie!
Patrz, leci prosto na nas! O! Blade?
O, o, nic mi nie jest. Wziąłem tylko na siebie falę uderzeniową.
Jesteś pewien?
Jego nowa broń zaskoczyła mnie.
Podziękowania dla nowego systemu teknouzbrojenia. Twoja najefektywniejsza broń, Teknogrom, okazała się bezużyteczna. Moje reflektory obrócą twoją własną moc przeciw tobie.
O, o.
Blade?
Jest zbyt silny. Nie mogę z nim wygrać.
Skąd wiesz, jeśli się nie przekonasz?
Sądzę, że ten Teknogrom należy do ciebie, Blade. Łap!
O!
Żegnaj, bracie. Zapomnij o tym, Sej.
Nie mogłem się wcześniej pojawić. Nic wam nie jest?
Z Blade'em coś się stało? Saber wyciął mu niezły numer.
Wygląda na to, że mistrz ma nowe wyzwanie. Jesteś gotów, Saber?
Kiedy tylko chcesz.
Sara?
Jest blisko, bardzo blisko.
Nie pozwolę Sabrowi wygrać. Muszę walczyć.
Do następnego razu, Blade.
Jak on się czuje, Star? Wszystko będzie z nim w porządku?
Chyba, tak myślę, ale musimy wracać do bazy.
Nie ma sprawy. Zostaw to mnie.
Sara. Sara.
Nie możesz się dłużej ukrywać, Sara. Wcześniej czy później znajdę cię. Jesteś zdrajczynią podobnie jak nasz brat Blade, ale o wiele łatwiej cię zniszczyć. Niebawem się zobaczymy, siostrzyczko. Już niedługo.
Bliźniacy to niemożliwe. Jesteś absolutnie pewna, Star?
Tak.
Widzę już te wiadomości. Brat kosmicznego rycerza pracuje dla obcych.
Nie zgrywaj się, Ringo, nie jestem w nastroju. To, że może się nie ocknąć, sprawia, że żarty nie są na miejscu.
Racja. Zajmij się nim, Star. Losy ludzkości zależą od niego, aby zwrócić nam z powrotem świat i przyszłość. Bez Blade'a, bez Teknomena nie będziemy mieli szans.
No jak tam, Maggie? Są jakieś zmiany?
Nie. Próbowałam różnych działań, ale nic nie pomogło.
Sara! Proszę, wróć! Nie możesz tak odejść! Sara, zaczekaj! Nie opuszczaj mnie!
A, to koszmar.
Spałeś bardzo długo, Blade.
Jak długo?
Dwa i pół, może trzy dni.
A,
A przez sen mówiłeś o swojej siostrze. Nazywa się Sara, prawda? Być może kiedyś ją odnajdziesz.
Sara jest gdzieś niedaleko. Wiem, że jest.
Muszę go znaleźć. Blade, słyszysz mnie? Gdzie jesteś, Blade? Gdzie jesteś?
Wersja polska Masterfilm. Reżyseria Waldemar Modestowicz. Dialogi Jan Chyża. Dźwięk Katarzyna Michalak i Agata Wieczorek. Montaż Krzysztof Rustecki. Kierownictwo produkcji Beata Jankowska. Wystąpili Blade Jacek Rozenek, Ringo Piotr Adamczyk, Star Małgorzata Koremniak, Maggie Izabela Bukowska, Mac Adam Bauman, Tina Katarzyna Tatarak, Jemison Marcin Troński, Galt Włodzimierz Bednarski, Sabre Dariusz Odija, narrator Stefan Knothe i inni.